Pierwszy dom. Pierwszy dom horoskopu zaczyna się od ascendentu. To jest Twój początek. To jest początek całej drogi przez wszystkie znaki zodiaku, przez wszystkie domy. To jest początek Twojej podróży tutaj na Ziemi. To jest moment porodu, a dokładnie pierwszy wdech. Po to wyznaczamy godzinę co do minutki, żeby ustalić osie horoskopu i domy. Ascendent to jest ten moment, w którym robisz i zaczyna się cała podróż. Możesz też sobie wyobrazić taki moment startu przed biegiem. Jesteś już w pozycji, twoje ciało jest przygotowane, napięte, masz zawiązane buty i nagle jest strzał, jest gwizdek i zaczynasz biec. W 12. domu jesteś jeszcze w kosmicznym łonie. Nie masz pojęcia, że możesz mieć ciało, że możesz tutaj zejść, że możesz doświadczać i mieć ziemskie doświadczenie. W pierwszym domu się rodzisz. Więc jest to dom, który pyta, kim jestem? Kim ja w ogóle jestem? Po co tu jestem? Co ja chcę tu zrobić? Jakie są moje pragnienia? O co chodzi? To jest taki dom, można powiedzieć, świeżaków. W naturalnym horoskopie to jest dom barana, więc mamy właśnie tutaj tą iskrę, mamy tutaj jakiś rodzaj niewinności, naiwności, ale też niezwykłą odwagę. To jest baran, ogień. Jestem tu po to, żeby działać. Pierwszy dom mówi, ja jestem, jestem dla siebie, jestem jaka jestem i będę zdobywać ten świat. W pierwszym domu polujemy i zjadamy, polujemy i zjadamy, polujemy i zjadamy. Baran, Bóg wojny, wojownik, Mars. On staje dzielnie, wypina pierś do przodu i się prezentuje. Więc skoro to jest też ta część zwierzęca w nas, to pierwszy dom mówi o naszym zdrowiu, mówi o naszej witalności, mówi o tym, ile jest w nas energii. Energii do czego? Do działania, do polowania, do zjadania. To jest zejście ze świata ducha, 12 dom, do świata materii. Jestem, mam swoje pragnienia i będę po nie sięgać. Więc jeżeli pełnia, nów, zaćmienie, koniunkcja jakichś planet odbywa się w pierwszym domu, to zapytaj siebie, Czego ja pragnę? Te planety też Ci podpowiedzą, co to są za jakości, na które warto zwrócić uwagę. Czego pragnę, co chcę upolować, po co chcę sięgnąć, co chcę zrobić. Pierwszy dom jest o robieniu. Tam nie ma myślenia, nie ma zastanawiania się, jest akcja, reakcja, bach.